Witam koleżanki i koledzy. Przyjechałem na grykę, chciałem odebrać im. Gryka dalej stoi. Teraz po tych wielkich deszczach może będzie nektarować dalej. I patrzę na ule, na wylotki. Pszczoły sobie latają. O, z nawłoci pyłek niosła. Biały pyłek też był. Chciałem właśnie im odebrać miodnie. No ale chyba nie będę odbierał, bo pszczoły latają. Latają dość ładnie. No sprawdzę co niektóre i zobaczymy, co tam się dzieje. No. Patrzę, czy mają, noszą biały pyłek. To czyli nie można jeszcze odbierać. O, widziałem, cała umorusona w białym pyłku była pszczoła przed chwilą. Znowu biały pyłek. Noszą tego mnóstwo. Nie ma co odbierać tej miodni jeszcze. Też nie chciałbym nadmiernie grzebać dzisiaj, bo wiadomo, że jak się nagrzebie, to one już nie będą dzisiaj nosić. No ale sprawdzić muszę. No latają, noszą ten biały pyłek. Może to teraz to prawdziwe nektarowanie się zacznie, jak tak podlało. Wody u nas pełno, wszędzie stoi. Bałem się, żeby te ule nie stały w wodzie. Wiatr im przeszkadza dzisiaj. Bardzo, bardzo jest mocny wiatr. Jak patrzyłem na pogodę, to ponad 50 metrów miał być. Koło 60 nawet. Sam jestem ciekaw, co tam jest w środku. Na tej gryce zauważyłem, że są takie duże łaty na polu i kwitnie oset. Być może to też będzie dobry pożytek. O, nawłoć jeszcze taka nie jest do końca. O, tu mamy kanadyjską nawłoć. To jest kanadyjska nawłoć. O, ona ma takie długie te odnóża takie. Tu jest kanadyjska, a tu jest jeszcze nierozkwitnięta kanadyjska, a tu jest ta pospolita. O, widzicie, ona jest całkiem, całkiem inne ma kwiaty. Ona ma takie, jakby powiedzieć, w pęczkach kwiaty.
Pachnie? Pachnie, bardzo ładnie pachnie. Pachnie, nektaruje. No. A tu widzicie, a kanadyjska ma takie podłużne. Ale ta pachnie bardzo ładnie. Jeszcze też te deszcze jednak się przydały i mimo to, że mamy dzisiaj chyba 17 stopni, pszczoły latają, to patrzcie, jaka ta łąka ładna. Białe, żółte, niebieskie. One może pyłek noszą biały z tego też. Zapomniałem, jak to się nazywa. Coś podróżniczka, coś tam takiego. Być może z tego noszą pyłek. Ale chyba bardziej mi się wydaje, że z tej gryki. Podejdziemy na tą grykę jeszcze raz. O, koniczyna przekwitła. Tu mamy czarny ten, koniczyna przekwitła. Chociaż widzimy, tutaj mamy koniczynę. To naprawdę może być bardzo różny, bardzo różny ten miód. Niekoniecznie do końca gryczany. Zobaczcie, jak ta gryka jeszcze kwitnie. Szukam pszczół, jest. Jest, tu jest następna. Także no, z mojego planu odbierania dzisiaj miodu gryczanego nic nie wyjdzie, bo to wszystko jeszcze kwitnie. I tak się wydaje, ale tych pszczół jest bardzo dużo tutaj. Tak, sprawdzam. Tutaj mamy już grykę wyschniętą. O. Nie, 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 to nie ma co tego miodu odbierać, bo to może być akurat teraz najlepszy moment kwitnienia tej gryki. Wszędzie są pszczoły, naprawdę wszędzie są pszczoły. Wcześniej jak tutaj byłem, to nie było tych pszczół widać, a teraz naprawdę słychać je nawet. Mimo to, że jest motylki, pszczoły, wszystko. No nie będziemy odbierać. Sprawdzimy tylko górę, jak to wygląda. Chciałem też posprawdzać rodnie, jak tam w tych rodniach to wygląda. Ale nie ma co. Jeszcze z tydzień to musi postać, te ule postoją. Naprawdę wygląda to lepiej niż w te ciepłe dni. Tu mamy pszczoły na gryce, a obnóża ma żółte.
Naprawdę, patrzcie. Pszczoła przy pszczole. Muszę sprawdzić, bo być może nie będzie miejsca gdzie do składowania tego miodu. Dobrze, koledzy, to ja się żegnam. Nie będę już za dużo kręcił. Nawłoć ładnie zaczyna kwitnąć. Myślę, że ten sezon będzie uratowany. O, właśnie takie osty kwitną tam na tym. Przypuszczam, że to też jest niezły pożytek, ale nie wiem, czy pszczoły z tego skorzystają, bo tutaj chyba najbardziej jakieś motyle czy coś takiego, bo to długie języczki chyba potrzeba do tego. A chciałbym tą grykę już odebrać, żeby pszczoły mogły sobie nosić tutaj tą nawłoć, co tu wszędzie rośnie. Ach, zrobię pauzę, zobaczymy w kilku rodzinach miodnie. To jest zapasowa pusta. Zapasowa pusta, czy taka ciężka? O, taka zapasowa pusta. Tak, mamy wiatr, tak jak wam mówiłem. Taka zapasowa pusta, także nie wiem, czemu tu jest nieodebrany miód. Jest pełna. Albo to miała być zapasowa pusta, a to jest z lipą. A z tej strony jest pusto. Albo złom po prostu wziąłem, odłożyłem pół nadstawki. Już tu pszczoły przyduszone. Okej, chyba te 5 ramek, gdzie jest ten miód, wyciągnę gdzieś i dołożę. Dobra, zobaczymy, czy tutaj, czy w pełnych.
Czy w dużych miodniach coś mają. Może im wyciągnę, jak to się mówi, kratę odgrodową, żeby mogły lepiej. Oj, coś tu poklejone jest. Krata odgrodowa tam jest. W dużych miodniach lepiej. Zaraz trzeba powąchać. Śmierdzi. Śmierdzi gryką. Oj, ta jest ale nawalona. Ta jest ładnie nawalona. Następna też. No i widzicie to, choć ta ma duże, one miały wszystkie puste. Jechały na grykę puściuteńkie ule. Ale tu już jest chyba pusta następna. Tu już jest pusta. Z tej strony mają. Środek mają pusty. Nie wiadomo dlaczego. Środek akurat. Jadam od końca. Ta też jest, ta jest jeszcze bardziej pełna. Ta jest pełna. Nie będę wyjmował. Zrobię tylko manewr, że wyciągnę kratę odgrodową. Gdzie jest ta ramka? Widzicie, tutaj wcale nie ma aż tak dużo pszczół, a miodu jest dużo. Oj, nie idzie odkleić, co to jest grane. No powiem wam, że waży, że jest ładnie. Że jest ładnie. Zabieram tą kratę. Matka już nie powinna wejść na górę. Tak mamy w środeczku.
Tutaj nie pamiętam, co to jest za matka. Co to mamy za ósemka. Nie pamiętam, już nie pamiętam. Dobra. A tutaj wam nie pokazywałem też. No widzicie, tu jest, ta jest pełna, ta jest pełna, ta jest pełna i ta. Raz, dwa, trzy, cztery są puste i te są pełne. Ok, zakładam z powrotem. Miodnie. Ta jest naprawdę ciężka. Bez kraty niech sobie zapieprzają bez kraty. Tak jest, kurczę, człowiek nie pamięta teraz, co to była za matka. Ale tak jest. Jaki wiatr, widzicie, ojej, jaki wiatr. Ciekawe, czy mi się przewróci ten statyw, czy nie. Tak jest zimno, że nie idzie buta wbić. Mówię, jak wyjeżdżałem, to było 17 stopni. To już widzę, że nie jest za bogato. Ale śmierdzi gryką. To być może sobie poprzynosiły tam na dół. I ja im to odbiorę, jeżeli tutaj nie będzie za dużo. <clears throat> Tą połówkę im zabiorę po prostu. A, lekka jest. O nie, tutaj jest. Ja już widzę, że tutaj tu od tej ramki raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mają na upychane. I to będzie najlepsze posunięcie. Widać? To będzie najlepsze posunięcie, zabranie tej półnadstawki, żeby zmniejszyć inkubaturę. Jedną ramkę wyciągniemy. Tutaj jest i tu we wszystkich jest.
Tak to wygląda. Nie jest za bogato, ale po pół pełnej ramki jest. Tam też jest krata i tą kratę też zabieram. Tutaj pewno jest pusta ramka. Tak, widzę, że jest pusta. Nie, myliłem się, też jest coś jest. Ok. Ja otwieram kratę odgrodową. Dobrze, nie ma sensu dalsze nagrywanie, bo widzicie, co się dzieje. To pozdrawiam jeszcze raz.